Stan skóry może o nas powiedzieć więcej, niż nam się wydaje. Z wiekiem odżywianie, stres, praca znacznie wpływają na jej wygląd i kondycję. Po dwudziestym piątym roku życia naturalnie nasza skóra przestaje produkować kolagen, a z kolei po trzydziestym roku życia potrzebuje więcej składników aktywnych do tego, żeby móc się regenerować i naturalnie odżywiać. W związku z czym polecam moim klientkom zabiegi mezoterapii igłowej. Mezoterapia igłowa jest to zabieg mikronakłuć, dzięki którym wprowadzamy właśnie między innymi składniki aktywne w postaci aminokwasów, mikroelementów, oligoelementów, kwasu hialuronowego, kolagenu. Dużo głębsze warstwy skóry niż powierzchniowe, jak to jest w przypadku delikatnych zabiegów, chociażby mezoterapii bezigłowej. Możemy tutaj działać na procesy naprawcze regeneracji skóry, na usuwanie drobnych zmarszczek, na usuwanie blizn i przebarwień, choćby potrądzikowych, czy plam posłonecznych. Mezoterapia igłowa pomaga też poradzić sobie nam z problemami takimi jak rozstępy, blizny po zabiegach operacyjnych, czy także problemy skórne głowy, łuszczyca, łysienie plackowate, włosy, które są osłabione i wypadają. Dzięki mezoterapii igłowej uzyskujemy odmłodzenie, wygładzenie, rozświetlenie skóry twarzy, szyi, dekoltu. W przypadku ciała możemy tą skórę ładnie napiąć, ujędrnić i wymodelować. Nakłuwanie skóry cienką igłą indukuje tworzenie się nowych włókien kolagenowych i elastynowych, przyspiesza procesy podziału komórek, poprawia mikrokrążenie i dotlenienie skóry, daje głęboki efekt remodelingu skóry i znacznie wpływa na procesy naprawcze skóry. Działanie rozświetlające mezoterapii może mieć swoje odzwierciedlenie w przypadku problemów takich jak cienie sińce pod oczami. Polecam stosowanie preparatów z witaminą C rozjaśniających, rozświetlających, czy preparatów nawilżających w postaci koktajli z kwasem hialuronowym. Zabieg mezoterapii igłowej polecany jest zarówno dla pań i dla panów. Bez obaw mogą korzystać z tego zabiegu osoby, które boją się bólu. Przed zabiegiem skóra jest znieczulana. Zabieg polecamy wykonywać w serii czterech do sześciu zabiegów w odstępach co dwa do czterech tygodni. Wtedy jesteśmy w stanie uzyskać efekty w krótkim czasie i cieszyć się z nimi długi okres. Możemy też połączyć tutaj zabieg w celu wzmocnienia efektu z zastosowaniem karboksyterapii, która świetnie drenuje tą skórę. O karboksyterapii opowiadam w innym filmie, który serdecznie polecam obejrzeć na naszej stronie.